Hej wszystkim, z tej strony Magda, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A jak widzicie po tytule tego filmu, jest to kolejna środowa aktualizacja. A co dzisiaj doszło do naszego SSO? Nowe Arabki trzeciej generacji, dlatego właśnie tutaj stoję. I nowe kantary pokazowe właśnie tylko dla nich. Ale dobra. Pewnie się zastanawiacie, czemu jestem na innym koncie, ponieważ na swoim koncie nie mam niestety Starcoinsów, a moja przyjaciółka, którą serdecznie pozdrawiam, właśnie sobie już owego Arabka zakupiła, więc jestem u niej. Ale dobra, przyjrzymy sobie maści. Ona ma tego siwka, tak mi się coś wydaje. Ogólnie siwek bardzo ładnie wykonany, super ma oczka i chrapki bardzo ładne. Siwek 10 na 10 mi się podoba. Ten tak już troszeczkę mniej, bo jakby takie dziwne połączenie tego brązu. Nie za bardzo mi się podoba, ale ogólnie ładne wykonanie i tak dalej. Brązowy, czy gniady jest dla mnie też 10 na 10, ale gdy już będę miała Starcoinsy, to nie kupię gniadego. Najpierw myślałam, że gniadego kupię, ale jednak nie. Bardzo mi się podoba gniady. O, i mamy jabłuszko. Jejku, jaką on ma słodziutką chrapkę. Bardzo ładne w ogóle detale jakby. Bardzo ładnie wykonane te jabłuszka. Śliczny jest. Ten nie za bardzo mi się podoba, ponieważ wygląda dla mnie troszeczkę jak Walijczyk. Także nie za bardzo, ale ogólnie bardzo ładnie wykonany. Śliczna chrapka i bardzo ładnie mają pyski wymodelowane. I ten dla mnie to jest po prostu tragedia i w ogóle fuj. Znaczy ładne detale i tak dalej, ale jakby ta maść, on wygląda, jakby był po prostu, jakby to były jego żebra, jakby no nie, nie podoba mi się, bardzo mi się nie podoba. Ale dobra, ogólnie maści już przejrzałam, <laughs> znacie moją opinię na temat tych maści, takie szybkie, szybko tak bardzo przejrzałam. Ale dobra, lecimy do stajni Jasi zobaczyć, jakiego sobie kupiła Arabka. I widzimy się już u niej w stajni na Arabku. I będziemy sprawdzać chody. Dobra, jesteśmy już w stajni i widzimy tutaj, tak jak myślałam, siwy. I widzę, że Jasia też kupiła klasyczny czarno-złoty kantar pokazowy. Snow Wish, ładnie się nazywa. Dobra, wsiadamy na niego. Dostałam instrukcję, że mam go ubrać w ten sprzęt.
Ale dobra, na razie go nie ubieramy, tylko widzimy się już na padoku w Moorland, gdzie będziemy sprawdzać jego chody. Dobra, jesteśmy już. I właśnie zauważyłam jedno, tylko sobie interfejs włączę. Zauważyłam animację w staniu. On się tak do przodu jakby idzie do przodu i się cofa, to jest takie sweetoszne. Tutaj mamy stęp. Ogólnie z tego, co widziałam na spoilerach, stęp i kłus są dla mnie troszeczkę za ciężkie jak na tego konia i też się mnie dziwi to, że on toleruje zimno, no ale dobra. Stęp bardzo ładny, tylko tutaj widzę jeden błąd. Znaczy, może to nie jest błąd, ale coś, co mi się bardzo nie podoba. Jakby, kurczę, teraz tego nie złapałam. O. Jakby on za bardzo te... Jakby coś... Kurczę, muszę pole widzenia. O, tutaj jakby ta noga. Za bardzo ma wysunięte kopyto do przodu, no ale dobra, widziałam na spoilerach, że tak samo jest w kusie. Ale dobra, ogólnie to stęp jest ładny, troszeczkę za ciężki, jak już mówiłam, ale dobra, lecimy do kusa. No i tak jak myślałam, kus tak samo ma tak samo z tymi kopytami i też odrobinkę za ciężki. Ale tak to naprawdę ładny. Galop, tak, galop mi się bardzo podoba. Bardzo mi się podoba galop. Teraz wyciągnięty. O, też jest prześliczny. Bardzo, bardzo mi się podoba wyciągnięty galop. Jest chyba najlepszym chodem z ich wszystkich chodów. No i cwał też bardzo ładny, bardzo mi się podoba. No teraz szybkie zatrzymanie i to jest po prostu cudo. On tak jeszcze podskakuje, jeju, to jest naprawdę śliczne. Teraz skok w galopie. No galopuj. Hop. Co mu się dzieje z zadkiem? Co mu się dzieje? Co to ma być? Czekajcie, ja muszę zrobić zdjęcie, bo to jest cudo po prostu. Nie, ja nie rozumiem, co mu się dzieje tutaj z tym zadkiem. Czemu on tak do góry leci? O Jezus. To jest straszne, ale dobra. Tutaj wyciągnięty. Taki o. Tutaj też mu się coś z zadkiem dzieje i ogólnie bardzo mi się nie podoba, że one właśnie tak jakby wierzgają. Jakby robią takie... O właśnie coś takiego tymi nogami, tak wierzgają. No ale dobra, nie czepiam się. No i w cwale skok. Jezus Maria? Co to miało być?
Nie, kurczę, nie złapałam. Jeszcze raz, jeszcze raz. Czekaj, czekajcie. No nie, czemu to mi się nie łapie, jeju. Ale nie, coś na końcu było bardzo... O! Nie, skok, jakby skoki. Ogólnie chody są bardzo ładne. Oprócz tego, że za ciężkie troszeczkę, ale skoki są brzydkie, bardzo brzydkie. Kompletnie niedopracowane. Ale dobra, cofanie. Cofanie bardzo ładne, bardzo mi się podoba cofanie. Dębowanie. Ojeju, jakie śliczne. I jeszcze on tak jakby chodzi, możemy powiedzieć. I punkt kulminacyjny tego odcinka, coś na co wszyscy czekaliśmy, czyli jego specjalna animacja, którą oczywiście włączamy spacją. Ojeju, jakie to jest sweet! Nie, i jeszcze on się tak chwieje. Ale jestem tylko troszeczkę ciekawa, jakby jak to się nazywa. Ale nie, bardzo fajna animacja i bardzo taka pomysłowa jakby. Jeszcze takiej nigdzie nie widziałam, żeby koń w realu coś takiego robił. Ale dobra, ubieramy go. To. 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 I teraz zobaczymy ten kantar pokazowy, jak on wygląda. Taki, no, nie trząść teraz tym łbem. Taki, no bardzo ładne, bardzo ładne detale i w ogóle właśnie fajnie, że on ma ten, detale są super i fajnie, że ma jakby tą linkę, znaczy, Jezu, uwiąz? Jezu, zapomniałam, jak to się nazywa. No dobra, ale lecimy teraz na farmę Steve'a sprawdzić jego... A, i on też może nosić te, do Marwari. On też może to nosić jakby. Ale dobra, teraz lecimy sprawdzić. On ma chyba swoją specjalną fryzurę, tak mi się wydaje. A jak nie, to no to się myliłam. Ale jedziemy na farmę Steve'a sprawdzić właśnie jego fryzurki i widzimy się już właśnie u fryzjera. I okej, już jestem u fryzjera i jak widzę, on swojej specjalnej grzywy nie ma, a szkoda. Fajnie w sumie w warkoczykach wyglądał. Ale dobra, mamy taką króciutką. Ładna, ładna, bardzo mi się podoba. Tylko nie wiem czemu taka jakby jaskrawa jest. Koreczki, o nie, koreczki, o Jezus, źle wygląda w koreczkach. Mamy taką bujną, długą taką i jeszcze dłuższą. Powiem tak, ogólnie grzywy ładne, w sumie pasują do niego, ale bardziej mi się podoba jego naturalna.
Mówię, fajnie by było, gdyby dostał swoją grzywę właśnie tego, warkoczyki, takie jak mają na przykład Gotlandy. Wtedy by fajnie wyglądał. No ale dobra, ogólnie to taka krótka aktualizacja, bo tylko omówienie nowych koni i tyle. Ale w przyszłym tygodniu będzie aktualizacja po prostu najlepsza chyba z 2021 roku. A ponieważ dodadzą fabułę, na którą czekaliśmy chyba rok, czy tam półtorej roku, w końcu, w końcu, w końcu jest fabuła i się mega cieszę, ja się po prostu nie mogę doczekać. W ogóle już mamy spoilery od SSO, że będziemy ratować Fripa i myślę, że nie chcę wam zrobić też w przyszłym tygodniu takiego długiego odcinka z tej aktualizacji, dlatego podzielę tą jedną aktualizację po prostu podzielę na dwie części albo nawet trzy. No ale dobra, czas już się pożegnać. Omówiliśmy sobie konia. Bardzo, bardzo ładny, bardzo mi się podoba trzecie. Jejku, przepraszam.